Cześć internecie! Dzisiaj niestety nikt mi nie towarzyszy, trudno, jakoś musimy sobie z tym poradzić. Mam nadzieję, że wy natomiast byliście na wyborach i możemy rozpoczynać. Scooby-Doo na tropie mumii. Zapraszam. Mamy dwa tysiące piąty rok. Scooby-Doo tym razem trafia do Egiptu, ale wbrew pozorom on nie będzie miał tu wielkiego znaczenia. Co prawda poznamy pewną legendę dotyczącą Kleopatry oraz jej klątwy. Będziemy zwiedzać wnętrze grobowca ukrytego pod Sfinksem w otoczeniu piramid, gdzieś pomiędzy Fatamorganami oraz wyschniętym Nilem, ale nie za wiele się dowiemy o tym Egipcie. Nie za wiele go pozwiedzamy, bo w zasadzie w ogóle. Praktycznie cały film będzie się dziać we wnętrzu grobowca. Czy jest to atrakcyjne wizualnie? Niekoniecznie. Zresztą całość przypomina mi bardzo mocno film Mumia z dziewięćdziesiątego dziewiątego i dla mnie nie jest to miłe skojarzenie. Całkiem niedawno go widziałem po raz pierwszy w życiu i bardzo mi się nie podobał. No i niestety wydaje mi się, że ma naprawdę sporo punktów wspólnych ze Scoobym, no bo mamy klątwę, mamy dwie ekipy, które próbują dotrzeć do pewnych artefaktów i w zasadzie się ścigają o to, kto pierwszy dotrze. Jest to trochę Mumia, ale co ciekawe, jest to też troszkę Droga do Eldorado z roku dwutysięcznego. Pierwsza rzecz, która mi się tak rzuciła w oczy, to jest to, że wierzchnia warstwa grafiki, czyli najczęściej po prostu postaci, jakieś elementy ruchome, troszkę są niedopasowane do teł, mianowicie drżą. Nie dzieje się tak przez cały film i to nie jest tak, że non-stop to jakoś przeszkadza, ale jest to zaskakujące, że w przypadku poprzednich filmów, zwłaszcza Aloha Scooby-Doo, który bardzo miło wspominam, następuje pewien regres animacyjny, że widać takie niedoróbki, bo to, że akurat tekstury teł czasem nie są w jakichś wybitnie wysokich rozdzielczościach, ja wybaczam, od tego był Julian, żeby się przyczepiać do tego w meksykańskim potworze. Tyle, że ten film po prostu jest też nieciekawy. On ma kilka wstępów. Rozpoczynamy opowieścią o klątwie Kleopatry, potem mamy wstęp z tym, że Velma z jakiegoś powodu pracuje przy wykopaliskach, albo w sumie renowacji Sfinksa. No i w sumie nie dowiemy się, dlaczego to robi, po co, dla kogo i dlaczego jako sama to wykonuje. Wszystkie czynności ta ekipa zawsze robiła razem, teraz z jakiegoś powodu Velma jako ta intelektualistka została odłączona, jak się dowiadujemy, na pół roku, żeby móc pomagać przy tym Sfinksie. Trzecim intrem jest zainstalowanie reszty ekipy, która zmierza do Velmy, żeby ją odwiedzić właśnie po pół roku niewidzenia się na tych wykopaliskach przy Sfinksie. No i mamy tu jeszcze wprowadzenie kilku postaci, takie powiedziałbym, może nie niezręczne, co sztuczne po prostu. Mamy jakiegoś dziwnego pustelnika, którego tożsamości nie dojdziemy do końca filmu, który nie wiadomo, może jest dobry, może jest zły, może po prostu jest cichym obserwatorem z tła. Mamy również jakiegoś celebrytę telewizyjnego, który prowadzi program, nie pamiętam już nazwy, nie będę teraz sprawdzać, ale jeśli pamiętacie Fear Factor, to się chyba po polsku nazywało Nieustraszeni. I tego typu programy, które w tamtych latach akurat wychodziły na pęczki, to on troszkę jest taką postacią, jest też takim trochę Bearem Gryllsem, ale w sumie on też nie jest dla tego filmu zbytnio istotny. Mamy też jakąś tajemniczą panią archeolog o złej sławie, bowiem, nie wiem, nie szanuje zabytków i zabiera je wszystkie dla siebie. Nie wiem, gdzie jest policja w tej historii. Na początku przypomina w ogóle Carmen Sandiego, o której wspominałem już w tej serii. Tej fabuły nie śledzi się ze zbytnim zaciekawieniem. Może u mnie tak to wyglądało z tego powodu, że akurat tę mumię całkiem niedawno widziałem, więc oglądanie bardzo podobnej fabuły nie jest dla mnie jakoś specjalnie atrakcyjne, no ale wydaje mi się, że to jest kwestia też tego, że w sumie nic specjalnie intrygującego się po prostu tutaj nie dzieje. Zwłaszcza kiedy ekipa znowu wydaje się troszkę głupia. To nie jest tak, że wszyscy są nagle idiotami, ale no, Kudłaty i Scooby chociażby, oni są tak zinfantylizowani ponownie, że przykro się na to patrzy. Co prawda mają taki jeden moment heroiczny, ale no niewiele to daje w perspektywie całości, gdzie zachowują się po prostu głupio. No coś tutaj nie działa. Nie do końca jestem w stanie wyjaśnić, co tak naprawdę, bo no zgaduję, że dla dzieciaków może to być nadal ciekawy seans, jako zetknięcie się z różnymi motywami około egipskimi, czyli jakieś sarkofagi, mumie, hordy nieumarłych strzeżące grobowców, jakieś artefakty w postaci naszyjników. To są rzeczy, które tutaj znajdziemy, więc jeśli jakieś dziecko jest zainteresowane tematyką egipską, to wydaje mi się, że jest w stanie się świetnie na tym bawić. Oczywiście, że tak. Tylko że tak naprawdę ten film nie dopowiada niczego nowego. Fajne ciuszki mają bohaterowie, no bo są w Egipcie, więc muszą być tacy bardziej podróżniczy. Muzyka jest okropna, więc o tym po prostu nie mówmy. Jeśli chodzi o same projekty postaci, to wyglądają ok. Dubbing jak zwykle robi dokładnie to samo, czyli tłumaczenia bardzo często przykrywają żarty, nie potrafiąc sobie po prostu z nimi poradzić. I samo brzmienie może też nie jest jakoś specjalnie za dobre. Ja nie chciałbym zbytnio krytykować tych dubbingów w tych filmach, no bo cóż ja tak naprawdę wiem o dubbingu, to by trzeba zapytać Karola Gajosa z kanału Popcorner. Natomiast jeśli miałbym robić jakiś ranking brzmień dubbingów, to ten film gdzieś tam spada na dół listy, nie na sam koniec, ale gdzieś tam na, nie wiem, przedostatnią pozycję, no bo pamiętajmy, że jeszcze w meksykańskim potworze było to absolutnie okropne. O tym filmie specjalnie nie ma co mówić, bo ten film jest jednym z tych tytułów z serii o Scoobym, który tak naprawdę nie podejmuje żadnego tematu, on nie rozwija postaci, nie przydaje im niczego nowego, jakichś cech, nie uatrakcyjnia przestrzeni, w której się bohaterowie poruszają. Jest to takie bardzo stokowe, bym powiedział, i odtwórcze względem tego, co już mogliśmy oglądać w historii kina, chociażby mam na myśli Mumię czy Drogę do Eldorado. Sytuacja wygląda tak, że Kudłaty i Scooby docierają do pewnego miejsca, bliżej nieokreślonego, co też każe nam się zastanawiać, o co chodzi, gdzie zostają okrzyknięci wielkim tam faraonem zaginionym, który miał powrócić, oraz jego super pomocnikiem. Scooby zostaje obwołany wielkim Askubisem, A kudłaty kudłatone. No, jestem ciekaw, jak to musiało brzmieć w oryginale. Po polsku nie robi to na mnie zbytnio pozytywnego wrażenia. Natomiast może się skupmy na tym, do czego to prowadzi. Otóż do niczego, bo zostają oni przyjęci na dworze, mówi się im, że są wielkim tam spełnieniem wielkiej przepowiedni starożytnej. Nareszcie witamy, oczywiście przedstawiane są im misy z jedzeniem. No i cóż się może okazać, że przepowiednia niekoniecznie wiąże się z pozytywnym końcem dla nich. Są wystawieni jako gladiatorzy na jakimś starożytnoegipskim stadionie. Okej. I mają walczyć z wielkim trójwymiarowym skorpionem. A przepraszam, w sumie nawet nie walczyć, tylko się poświęcić. Ale gdy okazuje się, że skorpion był maszyną, wychodzi na jaw, że osoba, która zarządza jakby tą wioską, która ma takie zasady troszkę jak Amisze, bez prądu, bez jakiejś tam nowoczesności, to o nie, on chyba nas oszukiwał, on chyba jest tym złym, powinniśmy się go pozbyć. No i okazuje się, że tak, jest jakimś tam łotrem, którego trzeba schwytać. I to prowadzi do bardzo ciekawej kwestii, bo tymi postaciami, które odpowiadały za całe zamieszanie wokół klątwy Kleopatry, które były tymi przebierańcami straszącymi, mówiącymi: o, strzeżcie się, jestem Kleopatrą, to jest moja horda nieumarłych, no to tutaj się okazuje, że jest to Velma ze swoim szefem. Velma była łotrem w filmie, można tak powiedzieć. Ale właśnie wydaje mi się, że twórcy odczuwali jakiś taki niedobór łotrów na film, więc żeby jakkolwiek dopchać kogoś, kogo można w jakimś tam stopniu zdemaskować i powiedzieć, okej, on jest łotrem, idzie do więzienia, no to wcisnęli właśnie ten motyw z Askubisem i przestępcą podszywającym się pod jakiegoś tam kapłana egipskiego. Dziwny zabieg. No ja się niestety wynudziłem strasznie, nie był to dla mnie jakkolwiek porywający seans. Czy cokolwiek mi się w tym filmie podobało? Pff, niekoniecznie. W sensie to nie jest najgorszy film, ustalmy sobie. Graficznie on wygląda całkiem okej, fabuła jest czytelna, więc da się ten film obejrzeć. To nie jest najgorsza rzecz, którą Scooby-Doo miał na swojej drodze w tej historii. Meksykański potwór. Pamiętamy. Po prostu to nie jest film, który jako dorosły z chęcią bym obejrzał ponownie, w żadnym wypadku. Ale dzieciaki może. Nie obiecuję, ale być może byłyby w stanie coś fajnego w tym znaleźć. Co takiego nie do końca wiem, zapytajcie je. Ode mnie dla tego <laughs> filmu to są trzy wielbłądy na dziesięć, no trudno, mała oryginalna ocena. Widujemy się teraz, pamiętajcie, że w niedzielę, nie w piątki, ale nadal co dwa tygodnie i za dwa tygodnie widzimy się na Scooby-Doo Ahoj Piraci. Do zobaczenia.